Serdecznie witam w Nowym Jorku! Pierwsze wyzwanie to wyścig wózków do Central Parku. Nazwałem je Wolność albo Śmierć.
O, mamuśku, zawsze chciałem przejechać się konnym zaprzęgiem.
I nie zagalopowaliście się. To wyścig dziecięcych wózków.
A gdzie one niby są?
Tam. Macie rękawice do wspinaczki? Dobra. <laughs> Mniej gadania, więcej wsysania. Yy, wspinania. Więcej wspinania. Tak czy owak, kto pierwszy dotrze do korony, niech wciągnie linę, żeby pomóc drużynie. Kiedy będziecie na górze, zdejmijcie z kolca odpowiedni wózek. Szybko zejdźcie, wskoczcie do pontonów i płyńcie szlakiem wyznaczonym przez boje. Do Central Parku.
Ja pójdę pierwszy i upewnię się, że to bezpieczne.
Do... Ach! Ach! Tego wyzwania nie zamierzam przegrać!
Minęły całe dwie pęcherzotwórcze minuty i co? I nic! Sprawiacie mi wielki zawód!
Ojej, spociłem się, nie szkodzi, trzeba tylko... Och, ty w życiu!
Może byście się pośpieszyli! Umieram tu z nudów!
Ale wielgaśne!
Ej, o co wam chodzi? O! A, a, a!
Uuu, pozazdrościć kolo!
O! Wciągam! Przez kilka chwil myślałem, że nie wyjdę z tego żywy.
Ale co to by była za śmierć? <laughs>
Racja, szefie!
A, szybciej trochę! Jestem zmęczony, głodny i muszę siku.
Nareszcie!
Miodzio!
Ja zdejmę wózek! To zadanie dla najbardziej wartościowego członka drużyny. Tadam! Jestem niezastąpiona!
Powiecie na ześlizg strażacki? To tylko trzydzieści pięter!
Panie przodem!
Ale przecież ktoś musi być pierwszy. Co mi tam?
Żyję!
Alleluja!
Raz! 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 Raz!
Co jest? Gdzie ja jestem? Echo!
Wracaj!
Au!
Odpalaj!
Nie! Zaraz! Ej! Halo!
Pięknie! Spadliśmy na ostatnie miejsce!
O, mam nadzieję, że czeka nas nagroda! Najlepsza byłaby długa kąpiel w środku odkażającym!
Tak? Słyszeliście? To brzmiało jak...
Juhu! Tak! Chcę jeszcze raz!
Przeżyliśmy!
O, <laughs> ochyda! Tego zapaszku nigdy się nie pozbędziecie! Nakłoń aligatora, żeby zrzekł się praw autorskich.
Zawsze ja.
Co? Przegraliśmy?
Drużyna po raz pierwszy będzie musiała kogoś wyrzucić. Drużyna... Więc pora na głosowanie. W waszej łazience znajdziecie sześć paszportów. Ostemplujcie paszport kolegi, którego chcecie wysłać do domu. Czajcie?
Cza, cza, cza!
Mam tu wyniki waszego stemplowania. Ci, którzy zostają w grze, dostaną torebkę. Kto z was ma dziś szczęście? Leszauna? Harold? Tyler? Owen? Duncan? A ostatnią paczkę orzeszków otrzyma... Heather? Noah? Noah? Kurczę, Heather się wkurzyła! <laughs> Czuję, że będzie się działo w następnym odcinku totalnej, totalnej porażki!